Dzień dobry, dzień dobry. Ania Urban z tej strony. Zaczynamy się budzić. Dzisiaj jeże. Zobaczcie, jeże, jeże, jeże. Jeden taki, drugi taki. Kto jakie lubi, jaki rozmiar łapki, taki używamy. I powoli do boku. Głowa idzie za jeżem. Oczy, szyję rozruszamy po nocy. Jak nas przyblokowało, mięśnie się pospinały. Czasami zdarza się tak, że w świetnej formie idziemy spać, a po prostu rano wstajemy cali połamani, pospinani, wszystko boli, barki poblokowane i schodzisz nisko i wtedy włączysz rozbudzajkę i rozciągasz to wszystko. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Powrót. Zostajesz, my w górę, barki do dołu. Góra, dół, góra, dół. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uwaga, i znowu ciągniesz bark. Czujesz, jak się od siódmego szyjnego rozciąga wał kaptura. Super. I ciągnij, ciągnij. 6, 7, 8. Broda do tyłu, powoli wdech, lekki wydech i dopychasz wydechem. Ustawiamy szyję luźniutko i znowu wdech, luźno wydech, broda mocno i teraz wydech. Ostatni raz. Rozluźniamy i mocno. I puszczamy luźno, luźno, luźno. Ciągnij, uginaj. Nie odlepiaj butów od podłogi i ciągnij. Ciągnij bark do ucha, ciągnij bark do ucha. To jest taki swoisty masaż kaptura. On jest napięty. Ach, próbujemy go rozbić. Nie da się. Jeżyki, łapy i samodzielnie wałkujemy. Wałkujemy albo robimy takie ugniatanie, ubijanie tego wszystkiego, co mamy jak skała i sprawdzamy, czy nie mamy napięć tutaj gdzieś. O, można po klatce sobie dotleniamy, dokrwiamy. Będziecie czuli takie punkty spustowe, czyli miejsca, gdzie bardzo będzie dotkliwy ból. Może się tak zdarzyć. I raz. To są miejsca, gdzie są stany zapalne, są poprzeciążane, ponapinane. No niestety przydałaby mi się pomoc. 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Super, super, super. Teraz barki, ściągnij do tyłu, łopatkę. Ściągnij. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rama. Koło w jedną, koło w drugą. Budzimy teraz mózg tym ćwiczeniem i odkręć. Obie półkule mózgowe musimy przymusić do pracy, żeby się obudziły, żeby wstały i opadasz. Zostajesz na jednej nodze, drugą zwijasz z przodu, łapy do boku. Masz to i pięta w górę. Uwaga, bo to jest trudne ćwiczenie, muszę się też sama skupić, ustawić. I hop góra. I raz, i dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeżeli masz z tym problem, przysuń się do ściany, do mebla, pięta i góra, i hop. I staraj się utrzymać 8 razy. W górę, jeszcze 4, 3, 2, 1. Puszczamy. Uf, poszło. Znowu jeden bark, drugi bark. Teraz pracują stopy. Zobacz, co się dzieje ze stopami. Napinasz, ściągasz, napinasz, ściągasz. 3, 4, 5, 6, 7, 8. I nisko klatka przód, klatka tył. Przód, tył. Uelastyczniamy całość. 4, 3, 2 i 1. Broda w dole. Turlamy. Hop. Staraj się nie puszczać głowy do tyłu, tylko do ramienia. Poczujesz napięcie na zewnętrznej szyi i wracasz. 6, 7, 8. Uwaga, patrzysz za piłką. I hop. I 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I schodzimy niżej. Lędźwiowy i podciągnij prostym i poprzecznym brzucha. Wszystko pod siebie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rozluźnij, rozluźnij. Łapy do boku, kolano hop, powrót, hop, powrót. Rozciągasz pośladek, dokrwiasz miejsca, które są po nocy zostałe. I druga noga to samo. I hop. Staraj się, żeby klatka była prosto ustawiona, bez skrętu. Świetnie. 6, 7, 8. Rozluźniamy. Mamy i my znowu góra, dół, góra, dół. 3, 4, 5, 6, 7, 8 i bark, tył, bark, tył, bark, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nisko, klatka przód, klatka tył, uelastyczniaj, uelastyczniaj, 4, 3, 2 i 1. Odstawiamy jeże, odstawiamy, odstawiamy. Łapki teraz będą ćwiczyć. Własne łapy ustawiasz, idziesz na klatę i napinasz, napnij. Pracują plecy, pracują plecy. I zmiana i to samo. Napnij, napnij, 3, 4, plecy, łopatki, plecy, łopatki. Super. 8. Przenosimy do tyłu i głowa napiera na ręce, a my trzymamy, nie puszczamy. Prosto trzymaj, prosto. 6, 7, 8. Uwaga, trzymasz się potylicy, noga, kółko. Raz, dwa. Nie jest to proste. Od razu proszę się nie zrażać. Z czasem dochodzi się do tych ćwiczeń, że się je synchronizuje. Super. 6, 7, 8. Łapy opadły. Mocno wdech. Wyrzuć toksyny. Wdech. Wyrzuć toksyny. Wdech. Wyrzuć. Jeszcze raz. Świetnie. Uwaga, stajesz tyłem do mebla, łapy przy tobie. Ciągniemy, robimy takiego żurawia. Ciągniemy, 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 splatamy. Dociągnij do boku. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I powoli wracasz. Jeszcze raz, żółw. Łapy wiszą. Ciągnij. Do boku. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Puszczamy, robimy ostatni raz. Może Ci się wydawać, że masz tu mięśni za dużo, że po prostu, no jak Pudzianowski, po prostu takie wielkie, ogromne. Niestety to trzeba wszystko wyćwiczyć. Wdech, nie masz na pewno takich mięśni. Trzymaj i na jedną, i na drugą rozciągaj, rozciągaj. One są po prostu zastałe. I puszczamy. Poszło. Luźno, luźno, luźno barki. Łapy jeszcze rozciągamy, tył rozciągamy, rozciągamy. 6, 6, 7, 7 i można sobie samodzielnie zrobić taki automasaż wał kaptura.
Pociągnąć łapkami, pościskać, podnieść, porozpychać, co się tam nazbierało, posprawdzać, gdzie tam boli, bo są punkty spustowe, niestety stany zapalne, samemu można się zdiagnozować i coś z tym dalej robić. Jeżeli chcesz ze mną więcej ćwiczyć, to zapraszam na mojej stronie internetowej Anna Urban. Są zajęcia do kupienia, do popracowania. Jeżeli masz ochotę, odezwij się na priv. Zapraszam. Do zobaczenia. Pa, pa.